Witam serdecznie z tibijskiego hunt spota na wyspie Krailos. W tym odcinku pokażę wam przyjemnego spota do ekspienia lub wbijania bestiarki przystosowanego typowo pod eka. Głównymi przeciwnikami w tym miejscu są Nightmare Siony, Undead Gladiatorzy oraz sporadycznie zobaczymy tutaj również Nightmary. Miejsce to przystosowane jest w większości pod expa, na którym bardzo rzadko wypadają cenne przedmioty. Itemy, które można tutaj zdobyć, zobaczycie właśnie na ekranie. Na filmie zawarte są najistotniejsze miejsca na spocie, w których znajdują się największe ilości mobów oraz droga, po której mniej więcej powinniśmy kierować się po spocie. Według mnie level pod solo hunta jakim w tym miejscu wynosi minimalnie 100. poziom. Nie zapominajmy również o dobrych skillach, Great Health Potionach oraz o imbuingach w eku pod krytyk, lifesteal oraz mana leech. Na tym poziomie na początku nie przesadzałbym zbytnio z kratami, na pewno poleciłbym najpierw zapoznać się z ekspowiskiem, a następnie stopniowo zwiększać sobie poziom trudności. Oczywiście lżej będzie wybranie się tą postacią po 130 poziomie doświadczenia, gdyż do gry wjadą Ultimate Health Potiony. Na filmie biegam harem z ponad 160 poziomem oraz skillami 100+. Exp w piku wynosił ponad 3 kk na double expie bez boosta oraz prey. To na tyle w tym materiale, zapraszam do pozostawienia komentarza. Enjoy!